W co grasz?
Super Mario Galaxy.
Znowu? W Super Mario Galaxy znowu?
Bo ja się boję trochę w inne gry grać.
Mhm.
Bo ja, znaczy w tą też się trochę boję. W tą też się trochę boję, ale, ale mniej.
Oho. Oho.
Patrz, skradam się, skradam się.
I na chuj ci to.
Nie musisz się denerwować.
Nie denerwuję się, po prostu mnie wkurza, jak jest coś nieprzydatne zupełnie. Ej, na serio. Ale pomyśl, na cholerę on się skrada. Czy w tej grze są elementy skradane? Ty wiesz, bo ty grałeś. Ty grałeś dobre, kurwa, sześćdziesiąt siedemdziesiąt godzin.
I co z tego?
I jeszcze, kurwa, nie przeszedłeś do końca.
No i co z tego, bo są trudne fragmenty.
Od kiedy masz... Od...
Czasami trzeba na przykład zebrać sto pniąż.
A nie, dobra, zapomnij, zapomnij, nawet nie chcę tego słuchać.
Mm.
Będziesz kiedyś grał, czy będziesz tylko tak latał po całej planszy?
No, no daj spokój, rozgrzewam się teraz.
Aha.
No muszę się rozgrzać.
No tak, oczywiście, że tak.
O, to jest mój znienawidzony level. Ja go nazywam z- za zabójcze piaski.
I co, i tam piasek zabija?
Tak.
No to bardzo, bardzo oryginalnie.
Mm. No i ten level, ja go właśnie nie mogę przejść, bo trzeba zebrać sto monet i jak się tylko wpadnie raz, tylko raz się wpadnie do piasku i już się umiera i trzeba zbierać sto monet od początku.
Ej, ale to w końcu jest level skradankowy?
No nie.
No to przydałby się, nie?
Nie wiem, ale może... Nie, to jest dobry... To tak. Ja myślę, że powinien być level skradankowy, że na przykład, nie wiem, że Mario chowa się przed Bowserem.
No na przykład.
Ej, to jest fajny pomysł, prawda?
No.
Żeby Mario chował się przed Bowserem i zrobi się taki level.
Mhm. Tak, no może napisz do Nintendo.
No. Może tak zrobię.
No pewnie.
Może tak zrobię.
To pewnie.
I dadzą mi gry za darmo.
sto gier.
Myślisz, że dadzą?
sto gier, pewnie. Nie możesz...
Nie, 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 trzeba tak.
Ale słuchaj.
Trzeba tak, bo jak ja robię tamtędy, to zawsze się wypie- wypadam.
Tornadem.
Nie chcę przeklinać.
Znaczy tornadem wypadasz?
Okej, i teraz te monety tutaj.
Ale to mogłeś zebrać z góry, skacząc.
Okej. Nie, tak jest, tak jest lepiej. Ja wiem, jak ja robię. Ja przechodziłem nawet trzynaście razy.
Okej, dobrze, okej.
Tak nie lepiej.
Okay. Nie, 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 nie płacz mi tu.
Teraz tutaj zbiorę. Ja już umiem wszystko, ja już ruszam tymi klawiszami na pamięć.
Okej, no ale mógłbyś, mogłeś, nie wiem, zebrać najpierw te trudniejsze z tymi, które masz problem na przykład.
Ale nie, nie mów mi. Ja wiem, ja wiem, co ja robię. I to jest jedna moneta i...
No, to to najtrudniejsza.
Nie, nie, i, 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 nie, nie krzycz na mnie.
To, to ta najgorsza, co? Ta, to, a to, to się ciężko bierze. Można łatwo wpaść.
Nowa przygoda!
Yeah.
Idziemy teraz do nowego levelu, bo mam nadzieję, że ten będzie łatwy. Jest te pieniążki znowu, purpurowa kometa, że będą pieniążki.
To jest Luigi.
Luigi's Purple Coins. Luigi to mój przyjaciel, więc pewnie będzie łatwo, nie?
Tak. Nie, Luigi to jest ten level, którego nie lubisz.
O nie. O nie.
No.
Eee... No to czemu nie mówiłeś? Czemu nie mówiłeś, że to ten level?
No weź się, po prostu graj.
Ale ja, ja przeję, przeję, patrz.
Przejdź to w końcu, ludzie patrzą.
Tylko muszę być spokojny i...
No. O Jezus. Nie! Yy. Kuba, proszę cię.
Je, to nie, teraz przejdę na pewno.
Okej, jak nie przejdziesz, to ja, ja zabieram ci pada.
Cicho. O, i teraz będzie dobrze.
I ja gram.
Okej.
To spokój. Spokój się. Spokojnie. Przestań się trząść. Trzęsiesz się jak... Jak dziki.
Nie, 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 ja gram.
Machasz tym, ty, tym motem na wszystkie strony. Oddawaj.
Ja gram.
Nie. Dosyć tego.
Ja, ja, nie, nie przejdziesz mi.
Słuchaj.
To jest moja gra.
Teraz ja biorę.
Nie umiesz i tak. I zabijesz się.
Zobaczymy. Aha.
Zabijesz się nawet szybciej, tu wpadniesz. Squid banana dziada, squid banana dziada, squid banana dziada.
No i proszę bardzo. No dobrze, mów, mów, mów sobie. Mów sobie, mów sobie.
No i co? I się popisujesz.
Zobacz, przejdę ci ten level. Będzie taki wstyd przed tymi tysiącami widzów, którzy to oglądają.
I się popisujesz jak clown. Głupi. Ja to tylko umiem grać dobrze w Mario. Ty musisz po tych zielonych też chodzić.
Zamknij się.
I... Mm, mm. Bo nie, nie umiem takiego skoku, bo on się sam robi czasem. Nie zrobiłeś go specjalnie, nie umiałbyś jeszcze raz tego samego skoku.
Aha, oczywiście, że tak. No, nikt, nikt, nikt nie rozmawiał, nikt nic nie mówił o skoku, stary.
Tam już monetę omijaj, <laughs> głupek. Monetę omija.
Zaraz wezmę.
No i co, i teraz się op, i się zabijesz.
Dobrze wiem, co robię.
I co, dopiero masz jedną czwartą.
Mhm.
Ciekawe, jak daleko dojdziesz.
No, zobaczcie, jak daleko dojdę.
No, i da...
I teraz
Aaaa! <laughs> Nie, ty jest jesteś gorszy ode mnie.
Zamknij się!
Nie idź, a, tak, tak, idź grać w Call of Duty, dziecko słońca.
Zamknij się. Jesteś...
<laughs>